By każdy dzień tak piękny był jak twoje sny. Choć jesteś tak codziennie odmienna.
Słuchajcie, dzisiaj jest nowy miesiąc. Już jakiś czas jest nowy miesiąc, tak. I jak minął, więc czas na ulubieńców. Jak to w ostatnim czasie u mnie bywało na kanale. I tym razem będzie to nietuzinkowi ulubieńcy. Zaczynamy. Słuchajcie, to będą kanały na YouTube, które oglądam od deski do deski. Naprawdę, wszystkie filmy tych osób, które Wam polecę. Nie omknęłam żadnego filmiku u żadnej z nich, bo to są 4 dziewczyny, które oglądam. Słuchajcie, ja mam dużo subskrypcji, ponad 200, z tym, że wybrałam tylko 4 kanały, które naprawdę od deski do deski oglądam. Wszystkie ich filmiki obejrzałam od początku ich kariery na YouTube. Widziałam, jak się zmieniają, także spoko. No i co? Już Wam polecam. Zaraz na dole Wam też linki przygotuję, tak napiszę. A tutaj gdzieś u góry będą też dziewczyny, ich pseudonim może tak. I to są Makija, Anna D. Nie wiem, popraw mnie kochana, jeżeli źle czytam. Twój nick to jest Daus Provence, jeżeli dobrze przeczytałam, tak ładnie chciałam zaakcentować. I jest to też Szmaragdowa 81. Słuchajcie, tadam, wszystkie te dziewczyny to czyste złoto, nieoszlifowane diamenty. Ech, chciałabym mieć tyle polotu, co one i tyle ciepła. I słuchajcie, mają fajny sposób mówienia o produktach i o swoim życiu, aż chce się ich słuchać. Nawet kilka razy oglądam niektóre filmiki, szczególnie jeżeli to są serie, które mnie interesują u nich na kanale, to kilka razy oglądam, zapuszczam i coś tam robię i słucham albo oglądam. Słuchajcie, posiadają ogromną wiedzę na temat kosmetyków, których używają, robią świetne recenzje i porównania produktów. Myślę, że są bardzo przemyślane te filmy i szczególnie właśnie recenzje i jakieś porównania, bo one są perfekcjonistkami. Każda z nich z osobna i wszystkie razem. I teraz słuchajcie, choć między nimi jest <laughs> różnica, chciałam powiedzieć różnica wiekowa, ale przez tą ich szczerość ta granica się zaciera. I słuchajcie, mają świetny kontakt nie tylko przez YouTube, <laughs> nie mają, tylko my mamy, chciałam powiedzieć. Mamy świetny kontakt nie tylko przez YouTube, mamy też przez maile prywatne. Kilka z tych dziewczyn ma dzieci, więc też się ta jakoś ta przyjaźń i pogadanki o dzieciach też się jakoś tak zazębiają. I przez to jesteśmy sobie jeszcze bardziej bliskie. Słuchajcie, z przyjemnością oglądam ich wszystkie filmiki, a z filmiku na filmik uważam, że każda z nich jest coraz bardziej wyluzowana, coraz bardziej lepsza.
No i co? O, wiem, i bardziej bardziejsze, jak mówi Kryspin z Paranienormalnych. Tak, są bardziej bardziejsze. Słuchajcie, są naturalne, spontaniczne. Wchodząc na ich kanały, czuję się tą domową atmosferę. Są miłe, a z monitora bije ta dobroć i szacunek dla widza. To wszystko widać, słychać i czuć. Po ich filmach nabieram takiego <clears throat> powera i sił witalnych, że to wiecie, kurde, nie chce mi się nagrać, ale jak sobie którąś z nich zapodam i posłucham, nie, mówię, nie, siadam i nagrywam następne. Tak, motywujące są bardzo. Są ciepłymi, domowymi, skromnymi, nie robią z siebie nie wiadomo kogo. Co jeszcze mogę powiedzieć? Ich filmy są bardzo ciekawe, nieraz zaskakujące, typowo rzeczowe. U nich im dłuższy filmik, o to miałam powiedzieć, im dłuższy filmik to lepiej, to nie jest na pewno stracony czas. Mają wielki talent, pasję, która właśnie myślę, że na YouTubie jeszcze bardziej się ukazała u każdej z nich. Mają pomysł na siebie, robią coś, czyli nagrywają filmy, które naprawdę warto oglądać. O, wiem, można się też super zainspirować, jeżeli macie jakąś wątpliwość, tak jak nieraz ja co do kosmetyków jakichś i wątpliwość do zakupu któregoś z tych produktów, one tak zrecenzują, tak opiszą produkt, że naprawdę tylko lecieć i kupować. O, wiem, na koniec, bo się rozgadałam jak zwykle, a to miało być tylko myk, myk i już. I na koniec powiem tylko tak, to są takie dziewczyny, które jak spotkasz na ulicy, gdziekolwiek, w lesie, nawet byś się nie spodziewała, to oczywiście nawiąże się od razu rozmowa o dupie Marynie, wiecie, takie swojskie dziełchy. Dobra, kochani, ja się z Wami żegnam, a dziewczyny, do Was taka uwaga tylko, dobra robota dziewczyny, jesteście kochane i bardzo Was uwielbiam. A linki do dziewczyn na dole. Pa, pa.